Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Farmer z Wielkopolski. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie na tym kanale. Tak jak obiecywałem, że w końcu te wakacje, co większa część widzów rozpoczęła, no to zdecydowanie postanowiłem, że z tym daily będę teraz leciał z przytupem. No z racji tej, tak jak było wspominane w poprzednich o to, że filmach, że pracy jest sporo i pracy nie brakuje, no to właśnie już na poniedziałek dla was ten film z ogródka mojego, jak i z mojej mamy pierwsze nagrywam. Właśnie na poniedziałek, bo dzisiaj mamy niedzielę już po godzinie piętnastej, chwilka jest. No i co, zapraszam wszystkich do oglądania. Dzisiaj krótki film, bo będzie aby przegląd warzyw, to co już widzicie, i natomiast moje, moje uprawy, czyli arbuz, no i dynia, bo niestety warzyw innych nie mam, natomiast za rok się szykują naprawdę wielkie plany i pomysły co do ogródka, ale o tym też będę wspominał jeszcze w tym roku, ale to za jakiś dopiero dłuższy okres czasu, więc za tym jeszcze będziecie musieli poczekać. Na samym wstępie pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górze pod filmem, komentarza, udostępnienia również innym, no i zapraszam na kanały standardowo podawane w opisie, jak i również na mojego TikToka. <clears throat> No i co tu więcej mówić, tak jak widzicie, no ogródek, e, ogródki mojej mamy akurat są, e, warzywka e, rosną, pogody, które e, ostatnimi czasy e, dopisywały, że sporo popadało, jeżeli chodzi o e, czerwiec, no jutro jest trzydziesty, ostatni, ale jeżeli chodzi o czerwiec, to naprawdę e, samego początku czerwca dosyć ładnie i tak e, popadało, więc no jako tako e, warzywka sami widzicie, że naprawdę pięknie się prezentują, więc z drugiej strony no tego deszczu nie brakowało jak na tą chwilę. No i oczywiście no teraz z racji tej, że zapowiadają upały, no zaraz na początku lipca, no to będzie trzeba codziennie, wiadomo, podlewać, żeby o to zadbać, żeby nie uschło, bo nie wiadomo, kiedy teraz mogą deszcze przyjść. No teraz nic takiego za bardzo nie prognozują. Tutaj u nas, nie wiem jak u was, możecie pisać w komentarzach. No i co tutaj po poprzednim filmie ja wam pokazywałem z ogródka, no to tutaj było zdecydowanie inaczej jeszcze wtedy. No a teraz jest wielka o to, że różnica, no tutaj podstawowe warzywa, które są, czyli pietruszka, marchew, maga do rosołu i tam jeszcze flance pietruszki, z tego co e, widzę. No i takie tam marchewka. Rzodkiewki raczej nie było w tym roku, więc no mama tego nie siała. Co prawda jeszcze brakuje kilku warzyw, które w tamtym roku były, a w tym roku już niestety nie, bo zielony ogródek już jest cały e, zajęty. Natomiast tak sobie postanowiłem, no i tutaj jest druga strona, co już jest zdecydowanie mniej. E, sałata, e, widzę, że tutaj ładnie e, rośnie, e, szczypiorek, więc no generalnie pięknie się prezentuje. No i ogórki, jeszcze jakieś tam dodatkowe chyba miejsca, gdzie jest koperek, więc takie tam resztki bardziej widać, bo tutaj kopru nie ma, więc tylko bardziej od tej strony. Więc co tu więcej mówić, ogórki naprawdę ładnie. No teraz aby zadbać o to, żeby podlewać, bo się prezentują yy, warzywka ok. No tylko, że teraz jak tak ciepło przyjdzie, to wiadomo jak to z tym może być, więc lepiej przypilnować. No i natomiast co tu więcej yy, mówić, no zarazy na szczęście nie było, pryskane też na szczęście nie było, bo to z tego co choroby są, no to no wiadomo, mogłyby się zdarzyć. W tamtym roku też nie było, więc na całe szczęście i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w tym roku, no tak jak widać, nic takiego nie dosięgło, więc z drugiej strony e, dosyć ładnie i pięknie się to i tak prezentuje, jak e, widzicie sami teraz na kamerze e, z telefonu, więc także no co tu więcej jeszcze mówić. Przejdę jeszcze teraz do swoich upraw, no i więcej tu będzie po tym filmie na tyle. No i tak, za dużo tutaj nie mam co opowiadać, bo to co tutaj widać, to widać. Dynie naprawdę pięknie, no tutaj ten listek niestety mi już drugi usechł, więc no generalnie no trochę przykro z drugiej strony, ale już widzę, że w tym oto dyni w środku już zaczyna coś bardziej się pojawiać. Myślę, że to są już bardziej pod kolejne może już liście, chociaż wątpię, żeby to na liście przypominało jak na razie, chociaż jak będzie podlewane, to szybko w ogóle mi to będzie puszczać pewnie. Teraz jak tak ciepło, no to w ogóle zobaczymy, co dalej pójdzie. Natomiast arbuzy, no jeden arbuz tutaj miałem, miałem trzy doniczki arbuza, z tego jeden poszedł na sprzedaż, bo naprawdę ładnie miałem, więc postanowiłem, że takiemu znajomemu tam sprzedam, bo mi się pytał, czy może mam, to powiedziałem, no owszem mam, więc co tu więcej mówić, naprawdę pięknie też one już zaczynają liście inne wypuszczać. Tutaj trochę kiepsko, ale no już też widzę, że coś tam bardziej ruszyło.
No więc jeżeli chodzi o te pozostałe warzywa, no to niestety w tym roku się nie odbędą. Po prostu będą tylko u mamy na ogródku yy, dla takich potrzeb, co najważniejsze. Yy, za rok na wiosnę no szykują się naprawdę wielkie plany, ale o tym to jeszcze będę wspominał. Yy, no i oczywiście o tym będziecie wiedzieć, bo teraz na bieżąco będą nowe filmy, vlogi i shortsy, więc co tu więcej mówić. Możliwe, że będzie może w któryś dzień shorts z podlewania, więc tak dla was pokażę, jak to wodę szybko przy okazji będzie wpijać. Więc no wszystko zobaczycie już w kolejnych dniach, więc także bądźcie na bieżąco, by się o tym przekonać. No i dobra, myślę, że w tym filmie to będzie na tyle. siedem minut filmu za chwilę, więc dzięki serdecznie wam za oglądanie. Więc jeżeli jak wam, jak wam się widzi arbuzy, myślę, że na następny rok e, będę chciał posadzić e, więcej. E, tak samo dyń więcej spróbować, bo zobaczymy jak w tym roku, bo na razie nie jest jeszcze tak źle z arbuzami i z tym. E, no na to liście to już nie patrzę, więc no wiadomo jak to jest. A jeszcze troszkę i będę musiał go już y, przełożyć, a jeżeli będzie miejsce, to mamy na ogródku, po prostu będzie. Arbuzy będą tak samo, więc aby później o to dbać, bo ciekaw jestem, czy w ogóle coś z tego wyjdzie, jak to będzie dalej rosło i pięknie się e, właśnie mnożyć, no to zobaczymy tak naprawdę, co z tego wyjdzie. O tym będziecie sami wiedzieć, bo tam we filmach wam będę opowiadał, więc nie trzeba będzie się martwić co i jak. A z drugiej strony to już jest na tyle w tym filmie. Dzięki serdecznie za oglądanie. To macie film na poniedziałek, więc także na poniedziałek ten film na godzinę osiemnastą bądź dwudziestą będzie, więc dzięki za oglądanie, łapeczka w górę, zostawiajcie jak najwięcej łapek w górę dla zasięgu, komentujcie, udostępniajcie również innym, no i zapraszam już na nowe filmy i na kanały i mojego TikToka. No i do zobaczenia w nowych filmach, trzymajcie się, na razie, cześć.